Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale postanowiłem, że opowiem Wam o teoretycznie organizacji humanitarnej zwanej Globalnym Resortem Epidemiologicznym. Została ona założona w 2002 roku, chociaż plany stworzenia tego typu instytucji przewijały się przez głowy prywatnych inwestorów już znacznie wcześniej. Przez 14 lat swojej działalności do momentu wybuchu epidemii wirusa w Harran, GRE zajmowało się wszelkimi ogniskami patogenów na całym świecie. Posiadała doświadczenie związane z ebolą czy też cholerą w Afryce, a także znanymi bardziej globalnymi wirusami SARS czy też świńskiej grypy. Środki na jej działanie były pozyskiwane ze zbiórek i prywatnych dotacji, które zapewniały opłacenie laboratoriów, personelu, czy też pozyskiwanie wsparcia dla ludzi zamieszkujących na terenach objętych zasięgiem konkretnych ognisk epidemiologicznych. Niestety w trakcie swojego istnienia GRE zaczęło powoli zatracać ideę, dla której powstała ta organizacja. Badając ogniska chorobotwórcze i pobierając próbki, zaczęła nimi potajemnie handlować z prywatnymi bądź też państwowymi firmami. Wykorzystywały one dane zebrane przez tą organizację do stworzenia leków, szczepionek, a co najmniej pozytywne również broni biologicznej. W ten sposób, posiadając ugruntowaną pozycję na rynku, w 2014 roku w współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej organizacja ta otrzymała praktyczny monopol na działania w zamkniętej strefie Harranu. Oficjalnie GRE miało zająć się pozyskaniem lekarstwa bądź też szczepionki oraz zapewnieniem przerzutów zapasów dla ocalałych w mieście. Jak się można domyślać, w celu zachowania pozorów do Harran było transportowane mnóstwo skrzyń z pożywieniem, wodą, lekarstwami czy też osławioną antyzyną. Zrzucały je wynajęte od wojska samoloty transportowe typu C-130 Hercules. Tak w ramach informacji, antyzyna była środkiem opracowanym na prędko przez rzeszę niezależnych naukowców niedługo po wybuchu epidemii. Był to jedyny realny krok w stronę wynalezienia lekarstwa. Jednak środek ten nie redukował wirusa, a tylko opóźniał jego destruktywne oddziaływanie na organizm. Po zarażeniu wirusem Harran, aby chory nie przemienił się w zombie, musiał otrzymywać regularne dawki tego blokera, aby w skrócie opóźnić nieuniknione. Stowarzyszenie poprzez dostarczanie zaopatrzenia do miasta wzięło również na siebie odpowiedzialność związaną z porządkiem panującym w strefie kwarantanny. Były to jednak pozory, a prawdziwy cel organizacji był zupełnie inny. Nie wszyscy prywatni sponsorzy byli świadomi prawdziwych celów GRE, dlatego organizacja starała się przeprowadzać grę pozorów ze względu na liczne grono niezależnych obserwatorów transmitujących światu informacje na temat sytuacji w Harran. Nowy tajemniczy wirus był badany zarówno na zewnątrz w szczelnych laboratoriach, jak i w mieście. W momencie, gdy naukowcy w Harran opracowali pełną strukturę wirusa, została ona wykradziona przez Raisa, powodując, że GRE zaczęło pokazywać swoje prawdziwe intencje. W celu zablokowania transmisji danych z miasta, organizacja wyłączyła całą komunikację, po czym wysłała do Harran swoich agentów, aby odzyskali tajemniczy plik o kryptonimie Burza. Jednym z nich był m.in. Kyle Crane, który po uświadomieniu sobie planów GRE natychmiast przestał wykonywać ich rozkazy.
Gdyż organizacja ta nie miała na celu w pierwszej kolejności stworzenia lekarstwa, lecz sprzedanie patogenu dla korporacji, które miały zacząć przystosowywać go do formy broni biologicznej. Jak więc widzicie, GRE pod przykrywką ratowania świata realizowała tylko swoje plany związane z maksymalizacją zarobków. Była to kolejna korporacja, która postawiła zysk ponad dobro ludzkości. Można nawet to określić, że pełniła rolę wilka w owczej skórze. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!